Ale raz do roku jest świetna okazja, żeby pokazać, zaprezentować ludzi i organizacje sukcesu i to czynimy od 21 lat. I to w pewnym sensie nobilituje i zachęca innych do pracy twórczej, do pracy na rzecz lokalnej społeczności. A to nagrodą jest oczywiście Włócznia Jaćwingów, to jest taki symbol związany z ludem bardzo dzielnym, który kiedyś, kiedyś w dalekiej historii tutaj zamieszkiwał i cieszę się niezmiernie, że ta nagroda jest bardzo dobrze odbierana i przyjmowana oczywiście i w taki chociaż symboliczny sposób możemy podziękować, nagrodzić tym wszystkim osobom, tym wszystkim instytucjom, organizacjom i również firmom, które tak dużo wnoszą do naszego miasta. I w Suwałkach mamy taką instytucję, taką jednostkę, która nazywa się Żłobek Miejski w Suwałkach, który pięknie realizuje swoje zadania na rzecz naszych najmłodszych mieszkańców, dzieci do lat 3.
Jestem dumna i zaszczycona, że w imieniu instytucji mogę odbierać tak szacowną nagrodę. Ale instytucje tworzą ludzie, a są to ludzie niezmiernie ambitni, kreatywni, z pasją, z profesjonalizmem, ale przede wszystkim z ogromną empatią i wrażliwością na potrzeby małych dzieci. Pozwólcie Państwo, że ja z tego miejsca podziękuję całemu zespołowi, wszystkim pracownikom obecnym i byłym za trud i za pracę na rzecz najmłodszych mieszkańców naszego miasta. Bardzo dziękuję. Państwu życzę udanego wieczoru i miłej zabawy. Jest to dla nas bardzo ogromne wyróżnienie za nasz wkład, naszą pracę, nasz trud został doceniony. Nasza praca na rzecz najmłodszych mieszkańców miasta, może czasami niedoceniona, ale to jest dla nas ogromne wyróżnienie. Ta nagroda jest dla nas naprawdę sukcesem i ogromnym wyróżnieniem.
Włócznie Jaćwingów Nagrodę Prezydenta Miasta Suwałk za upowszechnianie kultury, odkrywanie talentów aktorskich i rozbudzanie pasji do teatru wśród dzieci, młodzieży i dorosłych, a także zainicjowanie i współtworzenie wielu happeningów, festiwali i projektów kulturalno-edukacyjnych otrzymuje pani Mirosława Krymska.
Poprosimy o kilka słów.
Jestem przekonana, że przyznana mi Włócznia Jaćwingów stanowi nie tylko uznanie dla mojej pracy, ale także potwierdza znaczenie kultury w naszym mieście. Traktuję ją zatem jako nagrodę dla wszystkich wspaniałych, utalentowanych ludzi, którzy tworzyli i tworzą teatr w Suwałkach. Mam to szczęście, że moja praca jest jednocześnie moją pasją i zawsze starałam się tworzyć przestrzeń dla innych taką, która daje odwagę i siłę, by zdobywać lądy na pozór niemożliwe.
Tak naprawdę ta nagroda, mam wrażenie, że napędza dalej moją chęć do poszerzania, odkrywania granic kreatywności. Nagrody może w naszej, czy w mojej pracy zawodowej nie są najważniejsze, ale mimo wszystko dodają skrzydeł.
Jedna z osób wyróżnianych w ostatnim czasie powiedziała tak. Jeśli będą ci mówić, że to się nie uda, że nie ma sensu, po co? To miej świadomość, że to są ograniczenia tych osób, które to mówią, nie twoje. Informuję Państwa, że Włócznie Jaćwingów Nagrodę Prezydenta Miasta Suwałk za współpracę z instytucjami samorządowymi, przedsiębiorstwami i organizacjami pożytku publicznego oraz łączenie resocjalizacji z działaniami na rzecz lokalnej społeczności, a także rozbudowę jednostki, która przyczyni się do zwiększenia miejsc pracy w naszym mieście, otrzymuje Areszt Śledczy.
Ta nagroda to jest przede wszystkim podziękowanie dla prawie 250 funkcjonariuszy i pracowników Aresztu Śledczego w Suwałkach, którzy na co dzień 24 godziny na dobę pracują ciężko z drugim człowiekiem. Grot włóczni należy do funkcjonariuszy i pracowników, a podstawa należy do osoby, bez której mnie by tutaj nie było i bez której współpraca z miastem, z lokalną społecznością nie wróciłaby na odpowiednie tory. Pozwolicie Państwo, że zaproszę go teraz na scenę. Przed Państwem mój szef, mój kolega, pułkownik Wojciech Szczudło, dyrektor Okręgowy Służby Więziennej w Olsztynie.
Kiedy 3 lata temu obejmowałem stanowisko dyrektora Aresztu Śledczego w Suwałkach, współpracy w mieście na rzecz samorządu terytorialnego, ale także lokalnej przedsiębiorczości nie było w ogóle. Służba więzienna to nie tylko służba więźniom, jak to mówią z przekąsem co niektórzy, ale przede wszystkim służba mieszkańcom. I tą misję wspólnie z podpułkownikiem Arkadiuszem Kawałkiem, który kontynuuje ją, wykonujemy do dzisiaj.
Na pewno bardzo się cieszymy, że zostaliśmy dostrzeżeni w mieście, została zauważona nasza ciężka praca. Na pewno jest to podziękowanie dla prawie 250 funkcjonariuszy i pracowników, którzy przez całą dobę, 7 dni w tygodniu ciężko pracują. Wiadomo, jest to praca z drugim człowiekiem. Obecnie w areszcie śledczym w Suwałkach przybywa około 600 osadzonych w różnym wieku, w różnych podgrupach klasyfikacyjnych, więc ta praca jest naprawdę ciężka, a otrzymanie tej nagrody jest uhonorowaniem i podkreśleniem tej ciężkiej pracy.
Nagrodę prezydenta miasta Suwałk za wspieranie przedsiębiorców, za organizację najważniejszej imprezy gospodarczej w regionie, Forum Biznesowego Pogranicza, za zajęcia i konkursy dla młodzieży rozwijające wiedzę z zakresu innowacji i przedsiębiorczości oraz, dodam od siebie, za liderowanie projektowi, którego możemy nazwać w skrócie Tania Energia dla mieszkańców Suwałk. Nagrodę Włócznia Jaćwingów otrzymuje Park Naukowo-Technologiczny Polska Wschód w Suwałkach.
Dobry wieczór. Bliskie mi jest myślenie, że każdy powinien zmieniać świat na lepsze. Ta nagroda nie jest dowodem na to, że Park Naukowo-Technologiczny Polska Wschód zmienia Suwałki na lepsze. Ale miło jest myśleć, że są tacy, którzy w nas wierzą. I tym wszystkim chciałbym podziękować. Podziękować chciałbym rezydentom parku, naszym usługobiorcom i wszystkim tym, którzy nam pomagają. Serdecznie dziękuję.
Chciałbym podziękować również panu prezydentowi, który nigdy nie zawahał się zwątpić w tę niewielką spółkę. Ale przede wszystkim chciałbym podziękować moim współpracownikom, którzy naprawdę wkładają bardzo dużo serca w funkcjonowanie tak małej firmy, jaką jest park. Serdecznie dziękuję. Dzisiaj sporo było mówione na temat demografii. Na świecie jest spór dotyczący tego, kiedy liczba mieszkańców Ziemi minęła 8 miliardów. Czy było to 15 września roku 2022, czy też 23 listopada roku 2023? Ja tego nie wiem, ale wiem, ile jest na świecie osób, które posiada telefon komórkowy. To jest 5,5 miliarda, 5,5 miliarda ludzi. 4 miliardy 200 milionów osób posiada szczoteczkę do zębów. Chciałbym Państwa namówić do tego, aby czasem Państwo użyli tej technologii po to, aby wejść na profil Parku Naukowo-Technologicznego, po to, aby zobaczyć, co u nas słychać, aby nas polubić, aby skorzystać z naszych usług. Szanowni Państwo, bardzo serdecznie dziękujemy za tę nagrodę. Myślę sobie, że otrzymanie włóczni Jaćwinga nie jest dowodem na to, że parkowi udaje się zmieniać Suwałki na lepsze, ale przynajmniej super napędza mnie myśl, że są tacy, którzy wierzą w to, że przynajmniej próbujemy. I za to jestem bardzo, bardzo wdzięczny. Jestem chyba 15. prezesem parku. Każdy miał do wykonania jakąś rolę. Miło mi, że to właśnie ja mam tą szansę odebrać włócznię Jaćwingów.
Ta nagroda związana jest z pieniądzem. Jak mamy ich za dużo, to gdzie idziemy? Do banku, żeby dobrze ulokować za wspaniały procent. Jak ich nie mamy, to gdzie idziemy? Też do banku, żeby pożyczyć, wziąć kredyt. Oczywiście jak najmniej oprocentowany. Szanowni Państwo, mamy taką instytucję w Suwałkach z olbrzymią historią. Ta historia sięga 1900 roku. Ona nie nazywał się wówczas bank, tylko kasa oszczędnościowo-pożyczkowa, która zbudowała w Suwałkach resursę obywatelską, ten budynek dzisiejszego Muzeum Okręgowego.
I świetnie sobie dzisiaj w dobie gospodarki rynkowej, rywalizacji pomiędzy dużymi bankami daje radę. Szanowni Państwo, Włócznie Jaćwingów z diamentem, czyli Nagrodę Prezydenta Miasta Suwałk za ponad 120-letnią działalność i finansowe wsparcie rozwoju suwalskich firm oraz długoletnią aktywność w organizacji i promocji wydarzeń sportowych, kulturalnych i społecznych otrzymuje nikt inny, tylko Bank Spółdzielczy w Suwałkach.
Atmosferze. Chciałabym tu jakby do tej włóczni poprosić ludzi, żeby pomogli mi ją nieść, ale prościej by mi było zejść z tej sceny i stanąć wśród was. Znakomita większość z was to są relacje z nami, ze mną. Dzięki wam jesteśmy. Bank Spółdzielczy w Suwałkach wspiera, tak jak pan prezydent zauważył, wszystkie inicjatywy, które są w Suwałkach. Wszystkie ważne inicjatywy wspieramy, jesteśmy, pomagamy, ale umówmy się, gdyby nie państwo, nie byłoby nas. Jestem przeogromnie szczęśliwa, że mogę być częścią tego miejsca, że mogę być mieszkańcem Suwałk, przy okazji prezesem Banku Spółdzielczego w Suwałkach. Pracować z tak wspaniałymi ludźmi, mieć w banku obok siebie tak wspaniałych udziałowców. Panie Marku, pan Marek Urynowicz z żoną, kłaniam się nisko, to pana inicjatywa. Wiem, że pan o tą włócznię tutaj u pana prezydenta był i prosił, rozmawiał. Także bardzo panu dziękuję z tego miejsca, bardzo. Chcę powiedzieć jedno. Bank Spółdzielczy to relacje. Bank Spółdzielczy w Suwałkach to relacje. Od 124 lat wspieramy, pomagamy, jesteśmy. I obiecuję, że będziemy. Zrobię wszystko, żebyśmy byli. I jeszcze jedno. Chcę Państwu powiedzieć, że bez korzeni nie ma skrzydeł.
Te 125 lat to ludzie, to troski, bóle, też tego banku, ale i miasta, które ukształtowały nas na taki bank, na jaki jesteśmy. I też chcę trochę prywaty tu przemycić. Pan Tomek Organek, który dzisiaj zagra, grał u nas na 120-leciu banku 4 lata temu. Przypomniał o tym pan siedzący przy stoliku numer 7, pan Szymon Bukowski wczoraj. Dziękuję, Szymek. Chcę powiedzieć, że to też nie przypadek, że dzisiaj dostajemy tą włócznię, a pan Tomek za moment zagra. Jego mama była naszą pracownicą i obiecała mi jedno. Monika, zabiorę cię kiedyś na koncert Tomka. Już jest drugi. Jak góra daje, a wierzę w świętych obcowanie, to daje w obfitości. Ja myślę, że to nie jest ostatni nasz koncert, panie Tomku, także zapraszam do cudownej zabawy, dziękując panu prezydentowi za tą włócznię z diamentem, bo to jest ogromne wyróżnienie. Życząc państwu wszystkiego najpiękniejszego i bycia klientem Banku Spółdzielczego w Suwałkach. To jest naprawdę fajna rzecz.
Serdecznie gratulujemy, serdecznie dziękujemy i poprosimy o pozostanie na scenie.
Ogromne wyróżnienie. Bank, który od 1900 roku jest w Suwałkach, został dostrzeżony. Cieszę się bardzo, że to jest właśnie w tym dniu, kiedy stoimy przed 125-leciem. To jest ogromne wyróżnienie, ale to jest wyróżnienie też naszych klientów, udziałowców i no właśnie instytucji finansowych, które no tak umówmy się, ostatnio szwankuje ich reputacja. Więc ja myślę, że dostrzeżenie przez Wysoką Kapitułę i pana prezydenta naszej działalności tutaj w mieście jest ogromnym, ogromnym wyróżnieniem, za co bardzo serdecznie dziękuję z tego miejsca.
Wielkie gratulacje. I jeszcze jedna piękna chwila, proszę Państwa.
Specjalna dedykacja wszystkim.